Na jednym z nagrań z monitoringu widać, jak do dziecięcego oddziału miejskiej biblioteki wchodzi kobieta z dzieckiem. Klęka przy kaloryferze, chowa się za kilkuletnim synem i odkręca pokrętło. Kilka dni później trzydziestoczteroletnia Katarzyna B. i jej wspólnik, czterdziestotrzyletni Dariusz C. byli już w rękach policji. Kobieta przyznała się, że okradała również toalety w starostwie powiatowym, ośrodku rehabilitacji i telekomunikacji.
W ubiegłym tygodniu policjanci zatrzymali dwie osoby, kobietę i mężczyznę, którzy od lutego e, trudnili się okradaniem e, nowosolskich instytucji. E, ich łupem padały najczęściej e, baterie sanitarne, termostatory, pojemniki na mydło, dozowniki.
Z wyjaśnień kobiety złożonych na policji wynikało, że wciąganie w kradzież dziecka nie było celowe. Tłumaczyła, że po prostu nie miała co zrobić z synem. To był już drugi skok na bibliotekę. Podczas pierwszego w połowie lutego, w dniu otwarcia biblioteki, para ukradła pojemnik na mydło i trzy pokrętła do grzejników. Stratę oszacowano wtedy na sześćset złotych. Policja przeanalizowała i porównała nagrania z lutowej i ostatniej kradzieży w bibliotece. Na obu była ta sama kobieta, Katarzyna B. W czasie składania wyjaśnień opowiadała, że do kradzieży namawiał ją Dariusz C., który sprzedawał fanty. Mężczyzna swojej wspólniczce miał kupować papierosy, alkohol i jedzenie.
Bardzo się cieszymy, ponieważ oznacza to skuteczność działania naszego systemu antykradzieżowego i skuteczność działania policji.
Dariusz C. trafił do aresztu, Katarzyna B. przebywa na wolności i nadal zajmuje